Hej!
Hej!
Nazywam się Lena, a to jest moja koleżanka.
A je... Maja.
Yy, będziemy prowadzić program Zrób to sam, coś takiego. Dzisiaj pokażemy wam sposób na maskę. Yy, będzie, będzie trzeba potrzebna pasta.
Pierwszy odcinek.
O, taka, nie będę pokazywać jaka, bo wiecie.
Nie może być miętowa. Musi być zwykła.
No nie. Yy, tu mamy, ups, yy, tu już masz pan pastę, jakiś patyczek, najlepiej do uszu, kosmetyczny.
Ale...
I woda, ale już nie będę jej dotykać.
Przepra e, przepraszam, e, słuchaj. E, oni będą sobie rękami na pole, a nie patyczki. Tylko my. My będziemy pokazywać no, na takiej lalce, bo nie chcemy pokazywać swoich twarzy, wiadomo chyba.
A tak. To, to nie będzie wam potrzebny ten patyczek.
Tylko my dla lalki takiej.
Aha.
Albo może...
To jest od długopisu.
O tak. Dobrze, zaczynamy. Pierw trzeba na twarz nałożyć
Trochę wody.
nie wody. Trzeba nałożyć pastę.
Ja robiłam z wodą.
Trzeba nałożyć pastę. Nakładamy pastę.
Przybliżmy trochę, bo nie widzę. Przybliżmy trochę bardziej.
Musimy nałożyć pastę. Nakładamy tak samo jak krem zwykły. Po prostu smaru smarujemy sobie. Zwykły krem.
Okolice, e, znaczy, tak.
Po prostu całą twarz smarujemy.
Nie oczy. Okolice policzek. Nie tak.
Wiadomo, chyba każdy umie posmarować twarz kremem. Po prostu jakby traktujemy tą pastę jak krem. Ale to jest niezwykły krem.
Ale antyoczny. W brwiach, nosie, o, coś w tym stylu.
Nie, pamiętajcie, nie może być miętowa pasta, bo wtedy nie wyjdzie.
Na nas to dobrze działało, ale każdy ma inny typ skóry, więc może nie wyjść. Prosimy o niepisanie negatywnych komentarzy.
Jak coś, to mówisz, że pisać, że się wam nie podobało, ale lepiej nie pisać takich brzydkich słów. To, by, to, był, to jest pierwszy odcinek nasz.
Proszę was.
Będzie ich więcej.
Będziesz głupi. A jak coś, więc lepiej robicie to na swoją odpowiedzialność, bo na nas to działa, ale na niektórych to jest złe.
No.
Więc
Po prostu nie widać, że posmarowana twarz, trochę widać. I teraz po dziesięciu minutach bierzemy, pamiętajcie, dziesięciu minutach bierzemy dziesięć, na, bierzemy i namaczamy i po prostu płuczemy twarz z, z wiadomo, z pasty. I
efekt gotowy. Oczywiście, jeśli wam się to nie uda i coś wyjdzie na na twarz, to od razu kremem Nivea. Bez wahania. Dobra?
zmywamy, ale oczywiście nie patyczkiem, bo to lalka i my zmywamy patyczkiem.
To jest długopis.
I bierzemy ścierkę i
Ej, to jest bibuła!
wycieramy.
Wytrę to w dywan. No, już.
Dobrze. Oczekujcie na nowe odcinki. Może nie będą takie głupie jak te. Więc hej!
To... Hej!